Fame M M A dziewięć, jest ze mną Hejter.
Witam, witam.
Powiedz, jak ty się czujesz, bo świeżo tutaj ze sceny właśnie zszedłeś.
No powiem ci, że zeszło wszystko, bo tak zawsze jest. Przed każdą konferencją jest taki lekki stresik, nie? Mimo to, że trzecia walka już, to i tak zawsze nie wiadomo kto po, co powie e, przeciwnik, nie? Więc nie wiadomo, ale no już jest luźno, no.
A powiedz, jak ty się w ogóle czujesz tak mentalnie przygotowany, jeżeli chodzi o poziom sportowy, no Filip będzie miał pierwszą walkę, nawet nie było takich w jego życiu solówek, które gdzieś tam można powiedzieć charakteru trochę nauczą.
Tak, właśnie o to chodzi, że on nigdy na ulicy czegoś takiego nie miał. Mimo to, że już swój wizerunek zmieniłem na taki, na takiego chłopaka, który może się wydawać y, y, takim leszczem czy coś, wiesz, jak to nie chcę przeklinać, ale to mówią właśnie, że pedały, coś tam, wiesz. Ja zmieniłem wizerunek swój po prostu y, na to, żeby mój Instagram wyglądał ładnie. Y, i, y, i, ale kiedyś ja naprawdę chodziłem, chodziłem w obszarpanych ciuchach i naprawdę na ulicy nieraz były takie przypadki, że trzeba było się bić, tak? A on nie miał, nie miał w ogóle żadnej takiej sytuacji nigdy w życiu, nie? Tyle co tą siłownię. On jest z dobrego domu, więc to, to, już, to, to już jest to, że go nie nauczyło życie charakteru od początku, nie?
Trudów życia, tak?
No on nie miał nigdy przeszkód. Wszystko mu, wszystko miał łatwo w życiu.
Czekaj, ja mam spodnie poszarpane, białe buty, czy wyglądam jak leszcz?
Nie, w sensie chodzi o to, że kiedyś y, chodziło się, rozumiem, że mogą być poszarpane spodnie, wiadomo nowe, ale kiedyś się chodziło w ciuchach ca- cały, cały rok, tak, w jednych spodniach.
Tak, po kimś na przykład, po kuzynie, potarganych.
Tak, po bracie, po... tak, tak się chodziło, no, trzeba było dorobić się samemu. To, że ja tam się wypromowałem też gdzieś, to nie można też mówić, że ja dostałem cały fame od kogoś, bo to się pracuje wszystko samemu na to, to nie można powiedzieć, bo ludzie mówią, udało ci się. To czemu się każdemu nie udaje? Nie można tak myśleć też.
To jaki jest sekret, że tobie się udało i co zawdzięczasz, jakby co wpłynęło na to, że się udało, co byś podkreślił w tej drodze?
Szczerze, szczerze to po prostu, że jestem atencjuszem. Lubię, lubię atencję, lubię wokół siebie szum, lubię być przed kamerą, y, y, lubię jak ludzie o mnie rozmawiają, zawsze jak było jakieś, y, jakieś towarzystwo czy coś, y, to ja zawsze byłem y, w, y, na, na, w, na, uwa- tak, na uwadze byłem zawsze, tak, zawsze mówiłem wszystko ja i wszyscy się śmiali, wiesz, lubiłem y, y, tak zagadywać wszystkich zawsze i przez to właśnie, i to jest ten klucz, tak, to jest ten klucz właśnie.
Na pier-, na uwadze, tak. Na piedestale może. Otwartość taka. A wchodzenie, jak to się mówi, w tyłek?
Wchodzenie w tyłek. Nie ukrywam, że coś tam trzeba zawsze, nie to, że wchodzenie w tyłek, tylko trzeba się z kimś dogadać, trzeba osobę, która jest od ciebie bardziej popularna, chce ci coś dać, pomóc, trzeba się po prostu posłuchać, tak, i być yy, yy, dla tej osoby, yy, powiedzmy, nie to, żeby yy, dupę lizać, ale to trzeba być miłym dla takiej osoby, tak, no wiadomo, no to, yy, tego nie unikniesz, no, dużo jest osób, którzy się wybili na kimś, yy, więc to nie przyjdziesz i e, yy, chamie, weź mnie wy, wybij, nie? Wiesz, co chodzi.
No tak, tak. E, no tak, ale też ważna jest w życiu taka energia, tak? No bo poznajesz kogoś czasem, z kimś złapiesz flow, chcesz z nim rozmawiać i wtedy jak jest taka synergia jakichś tam działań, no to wiadomo, że można coś razem tworzyć, tak?
Mhm.
Czy ty masz na przykład grupę, e, przyjaciół, ludzi, z którymi coś wytwarzacie, e, czy raczej jesteś takim so-,
Mhm. Tak, nikt ci, nikt ci kamery nie nałoży na twarz i ci, i ci nie powie, obserwujcie go za to, że za twarz, nie? Tylko trzeba na to wszystko samemu pracować, trzeba zapierdzielać po prostu i tyle, no. Tak mi się wydaje.
A powiedz teraz, jeżeli chodzi o tą walkę, no to wiadomo, kolejne starcie. Czy ty czujesz się tak motorycznie przygotowany, technicznie, że ta walka będzie taką walką na zasadzie, że chcesz coś pokazać, takiego fajnego stylu walki, takiej dominacji, no bo masz okazję zdominować rywala, tak? Pokazać taką ładny, czysty sport i, i męską siłę. To, to jakbyś tą walkę widział?
Ja jestem taki, ja jestem taki, że ja nigdy nie ufam swojej kondycji i ja to jak najszybciej będę chciał skończyć i wykorzystuję to, że to jest jego walka pierwsza i on będzie spięty, nie wiedział, nie będzie wiedział, co ma zrobić, więc będę starał się to jak najszybciej wlecieć w niego i tyle.
Czyli po prostu zero-jedynkowo, jak najkrótsza walka, po prostu dominacja wygrana.
Tak, jak, jak najszybsza, żeby była y, y, jakaś palaszka czy coś w parterze. W parterze raczej będę to robił, więc coś takiego, knockout, no i tyle, no. Albo knockout, albo, albo poddanie.
A w jakiej płaszczyźnie najlepiej się czujesz?
W parterze oczywiście, no przecież ja dwa, dwie walki miałem w parterze. Jedną faktycznie przegrałem, ale tam jak jakieś były akcje z mojej strony, to zawsze było to do parteru, nie?
Okej, to co? Mają tutaj dzieciaki, chłopaki, kibice, fani, dziewczyny stawiać całą forsę na ciebie.
Tak. W sensie ja nikomu do portfela nie zaglądam, niech sobie robią ze swoimi pieniędzmi co chcą, ale no wiadomo, no lepiej to wszystko przeanalizować, bo jednak jest też cięższy ode mnie dwadzieścia kilo e, i, i ten, i nie wiadomo, no nie wiadomo.
No właśnie, ile ty dzisiaj ważysz?
Dzisiaj na ten moment, ja tam mówiłem na konferencji, że jest dwadzieścia kilo różnicy, przez to, że on mi zarzucił, że ja ważę sześćdziesiąt. I to był taki żart, też dużo osób tego nie odebrało, ale dobrze, nieważne. Chodzi o to, że on miał wagę osiemdziesiąt dwa, musi zbić do siedemdziesiąt siedem. Ja z sześćdziesięciu pięciu, ja miałem sześćdziesiąt pięć wagę na pierwszej walce, teraz mam siedemdziesiąt cztery.
Ale wiesz co, jak tak stoję przed tobą, to wiesz, masz bardzo długie ręce, zasięg rąk, to będzie twoja korzyść, wiesz, takie punktowanie, punktowanie, y, obijanie tym prostym ciosem, no to myślę, że tutaj możesz go systematycznie stopować, tak, jego zapędy przede wszystkim y, ataku, tak, na jak w parterze sobie poradzisz, no to go tam powykręcasz.
Tak, ja mam... Mhm. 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 No tak, no tak. No na par- jak to już zejdzie do parteru, no to ma już przegraną walkę, nie?
A jakie są twoje cele na, na dalszą część Fame M M A, kolejne gale, czy jacyś rywale, czy wolisz walki na przykład takie, które są na tle y, rywalizacji sportowej, czy jednak wolałbyś, żeby twój oponent to był taki, że y, macie tam coś sobie do powiedzenia, że jest jakaś nienawiść i, i czy ciebie to motywuje, czy, czy stresuje, bo wiadomo, że jak chcemy kogoś zabić przysłowiowo i mamy coś do niego, on do nas, a przegrywamy, to czasami poraża, po, pojawia się ta męska duma, tak? No przegrałem i, i podwójna porażka się robi.
Ale tak, ale jednak y, fajnie jak jest coś do powiedzenia, jak jest jakiś konflikt, y, nawet taki nieduży, bo coś porozmawiasz, są te wyświetlenia, jednak to jest Fame M M A, a nie samo M M A, więc y, jednak lepiej zrobić coś y, hucznego tutaj, tak? Bo tu, tutaj są ludzie, którzy y, przy-, przyszli, przyszli nie ze sportu głównie, tylko z fame'u, tak? Więc, więc raczej wolałbym, żeby miało to rozgłos.
A jak ty na co dzień żyjesz?
Jak ja żyję? Teraz, no teraz moje życie się troszeczkę zmieniło. Fame M M A też na plus zmienia ludzi, tak? Ludzie tutaj zarabiają pieniądze, wychodzą z nałogów, więc to bardzo zmienia na plus. Ja też zmieniłem swoje życie, nie imprezuję tyle, tak? To na pewno. W ogóle jest taki stres i tak w głowie się człowiek przestawia, że masz coś takiego, że nie możesz w ogóle ani jednej imprezy zrobić, bo ci to nie pomoże, bo sobie myślisz, że no po co mi to? Jedną imprezę zrobię, będę się źle czuł. Już tak, takie mam myślenie. A kiedyś miałem, no co mam zrobić ze sobą? No idę na imprezę. Kiedyś coś takiego miałem, a teraz już mi się przestawiło, więc bardzo na plus.
A jak dbasz o odżywianie i czy zwracasz na taką energetykę ciała, czy w treningu, czy wiesz, jak robisz mordercze, męczące treningi, to czujesz się po nich wypoczęty, wymęczony, że rano jak się budzisz, to masz energię do działania, czy raczej jesteś wypruty, czy zważasz na to też uwagę?
Tak, no trzeba zważać oczywiście na, na takie coś uwagę, ale na to, co jem, na przykład nie zwracam tak uwagi. E, pozwalam sobie na fast foody, na wszystko, jem po prostu dużo e, i oprócz tego mam e, e, odżywki, tak? Oprócz tego biorę odżywki, dlatego żeby przytyć i tam mam jeszcze oprócz tego jakieś tabletki takie e, specjalne, żeby na tycie, nie? Bo muszę zrobić tą wagę jednak wyższą trochę. E, no i, no i tyle, a tak dietę mam oczywiście, e, dwa tysiące kalorii, ale nie smakuje mi to nieraz, nie jem tego, nie? Tak się nie trzymam diety za bardzo.
A co to za tabletki na tycie? Bo wiesz, tutaj zawsze dziewczyny, chłopaki chcą tracić masę, wiesz, chudnąć, a my tutaj będziemy teraz o tabletkach na tycie promować.
Znaczy to jest taka tajemnica jakby, nie? Bo nie mogę tego powiedzieć, ale jednak w dwa tygodnie dziesięć kilo.
Dobra. To dobre tabletki masz, to powiem ci, że ja chyba też muszę przyładować takich tabletek.
Tak.
<laughs>
Nie wiem, no nie wiem, no dobre są.
Zmagam się z tym, że wiesz, brakuje cały czas tego no. do, doładowania masy. Jak, jak jest ćwiczone, trenowane, dużo jedzenia, a potem odejdzie się od treningów, od diety, to znowu zjazd, więc mam nadzieję, że mi poza kulisami powiesz, co to za tajniki.
Ja powiem... Tak jest, tak jest. Ja, ja powiem ci, że kiedyś miałem taką, taki problem, żeby w ogóle przytyć pół kilo, nie? I w ogóle nic nie mogłem. Jem, jem i ile nie jadłem. A teraz, jak te tabletki się bierze, to się chce jeść normalnie.
A, czyli takie wzmagające apetyt przede wszystkim.
Przede wszystkim apetyt i odbudowujące mięśnie.
No, więc nie myślcie, że tu są jakieś e, e, ruskie mety, które powodują gigantyczne przyrosty.
Nie, nie, nie. Nie, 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 to jest takie, to jest specjalne takie tabletki dla typowych sportowców, więc, yy, yy, więc to jest, yy, to jest coś dobrego, nie, nie, nie żadna używka.
Okej, to ja ci bardzo dziękuję. Jeżeli chcesz zwrócić się do widzów, fanów, to bardzo proszę.
Yy, no co, no, co ja mogę im powiedzieć? Kibicujcie na walce, zostawcie followersa. <laughs> I tyle, no, dziękuję.
Lipy nie będzie.
Nie będzie.
Dziękuję.